Witajcie. Zupełnie nie przypadkiem chciałabym jednak lekko zaingerować w Wasze życie, namawiając Was do aktywnego trybu życia i świadomego odżywiania. Ale najpierw, zupełnie nie w tle, krótka bajka Wojciecha Widłaka z książki Pan Kuleczka Światło. A tytuł bajki Gimnastyka. Uff, powiedział pan Kuleczka, a po chwili dodał aj, aj, aj. A jeszcze po chwili oj. Co się stało? Zapytał Pypeć, trochę się przestraszył, że pan Kuleczka zacznie mówić tak jak bzyk, bzyk i za nic nie da się go zrozumieć. Oj, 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 powiedział znów pan Kuleczka, ale zaraz dodał już normalnym głosem. Albo ta waga się zepsuła, albo musimy coś z tym zrobić. Pypeć dopiero teraz zobaczył, że pan Kuleczka stoi na wadze, ale zanim zauważył, co pokazuje wskazówka, pan Kuleczka już zszedł z wagi. Wyglądał na zawstydzonego. Obawiam się, że koniec z jedzeniem różnych dobrych rzeczy, wymamrotał niezbyt wyraźnie. Przechodzę na dietę kapuścianą. Podobno jest bardzo skuteczna. To znaczy? Zaczął Pypeć. To znaczy, że pan Kuleczka zrobi na obiad kapuśniak, kotlety z kapusty, z surówką z kapusty i kapuścianym kompotem, a na deser budyń z kapusty, zawołała kaczka Katastrofa, która właśnie wbiegła, goniąc bzyk, bzyk. Bzyk, bzyk, zabzyczała z lękiem bzyk, bzyk. Nie wiadomo, czy bardziej przestraszyła ją Katastrofa, czy pan Kuleczka. Niech pan tego nie robi, dodała Katastrofa. Słyszałam na podwórku, że nasz sąsiad, pan Pineska, też je tylko kapustę. I co? Zainteresował się pan Kuleczka. Wygląda bardziej ponuro niż zwykle, odpowiedziała Katastrofa. A myślałam, że bardziej nie można. Musi być jakiś sposób, zaczął się zastanawiać Pypeć. Nie potrafił sobie wyobrazić ponurego pana Kuleczki, ale kto wie, pomyślał, co taka kapusta może zrobić z człowieka. Zapadła cisza. Tylko bzyk bzyk latała w górę i w dół. Katastrofa wpatrywała się w nią, aż nagle krzyknęła. Wiem! Wiem! Gimnastyka!
I już po chwili wszyscy byli na podwórku. Najpierw ćwiczyli przysiady, potem kolejno przeskakiwali przez siebie. Najłatwiej było skoczyć przez Bzyk Bzyka, a najtrudniej przez pana Kuleczkę. Potem machali rękoma, nogami, skrzydełkami, kicali jak zające, biegali na wyścigi, a na koniec zagrali w piłkę. Właśnie kiedy katastrofa strzeliła bramkę panu Kuleczce, minął ich pan Pineska z pustą torbą i miną kwaśniejszą od najkwaśniejszej kiszonej kapusty. Chyba szedł do sklepu. Wrócili do domu zmęczeni, ale radośni. Pan Kuleczka zrobił pyszne naleśniki i zjadł podwójną porcję. Wszyscy umówili się, że jeśli tylko jutro nie będzie padać, to znów idą się gimnastykować. A kiedy wyjrzeli przez okno, zobaczyli pana Pineskę, który wracał właśnie ze sklepu z czymś okrągłym w torbie. Pomachali mu wesoło, a wtedy zdarzyły się dwie bardzo dziwne rzeczy. Po pierwsze, pan Pineska im odmachał, a po drugie, wyjął z torby i pokazał im wcale nie kapustę, tylko najprawdziwszą, kolorową piłkę. I jaki my tu mamy dzisiaj morał? Morał tu dzisiaj mamy taki, że po pierwsze, absolutnie nie należy nikogo oceniać po tym, jak się zachowuje i jak wygląda. Niby oczywista prawda, ale ciągle to robimy. I może nie uda się to od razu, ale fajnie by było poćwiczyć odzwyczajanie się od oceniania. Jest to piękny nawyk, nieocenianie. I nie chodzi tu o wytworzenie czegoś w rodzaju totalnej obojętności wobec wszystkich i wszystkiego, co nas otacza, ale chodzi o takie zdystansowanie się i dopuszczenie, przyzwolenie innym na to, by byli, jacy chcą być. A na marginesie, bez względu na to, czy jesz kapustę, czy jesz naleśniki, czy wybierasz surowy, żywy, zdrowy pokarm, rób to przede wszystkim z miłością do samego siebie, ale też wsłuchując się w swój organizm, który jest przemądry, który jest tak doskonale mądry i pokazuje Ci na każdym kroku i z każdym pokarmem, czy mu się to podoba, czy mu się to nie podoba. Jak mu się to nie podoba, to też o tym powie, najpierw delikatnie, a potem coraz bardziej dosadnie, a potem nazywamy to chorobą. A ja życzę wszystkim dużo zdrowia i mądrości, żeby wszystkie symptomy zauważyć w porę, a najlepiej, żeby odżywiać się zdrowo, zdrowo, żywym, jak najmniej przetworzonym pokarmem, który karmi nasze ciała I daje im wszystko, co najlepsze. Dużo zdrowia i dużo ruchu, bo jedzenie to jedno, ale ruch to podstawa. Bez tego limfa nie krąży i bez tego to, co złe, nie może się usunąć. A więc pamiętajcie o tym. Zdrowe odżywianie, ruch i nie oceniamy. A wtedy będzie pięknie. Sprawdźcie koniecznie. I tradycyjnie już proszę o lajka pod filmem, proszę bardzo o subskrybowanie, dzięki temu będziesz na bieżąco. Wrzucam sporą ilość różnych materiałów, mam nadzieję, że zainteresuje Cię coś jeszcze, do czego serdecznie zachęcam. Pozdrawiam, dobrego dnia!